Szukacie portalu o grach planszowych z recenzjami i poradami? Jeśli tak, to koniecznie zajrzyjcie na Planszeo. Jest to platforma dla wszystkich, którzy uwielbiają gry planszowe oraz dla tych, którzy dopiero zaczynają z nimi przygodę. Link do Planszeo zostawiam Wam w opisie pod filmem. Cześć, zapraszam Was na nową magiczną recenzję gry, jednak zanim o grze, to chcę Wam polecić pewien kanał. Kanał nazywa się GRAM TADAM i jest prowadzony przez Pawła. Jest to kanał o tematyce gier planszowych. Paweł pokazuje różne bardzo ciekawe gry planszowe, a dodatkowo robi też wywiady z twórcami gier planszowych. Ja Wam jeszcze raz kanał GRAM TADAM bardzo polecam. Jest to kanał, który prężnie się rozwija i dlatego uważam, że warto go znać, warto go subskrybować i go wspierać. A teraz już przechodzę do tematu tego filmu, czyli do gry pięć sekund Harry Potter. W grę zagracie od trzech do pięciu graczy od ośmiu lat. Tak gra prezentuje się w pudełku, a teraz pokażę Wam jej zawartość. Oto cała zawartość pudełka. Mamy planszę do gry, instrukcję, pięć kart transmutacji, pięć kart zaklęć rozbrajających, dwieście cztery karty pytań, w których mamy czterysta osiem pytań, dwie karty do własnych pytań, jeden czasomierz, pięć pionków dla graczy oraz pięć podstawek pod pionki. Tyle jeśli chodzi o zawartość, a teraz pokażę Wam, jak w tą grę grać. Przygotowanie do gry zaczynamy od planszy, którą kładziemy na środku stołu. Następnie każdy z graczy otrzymuje jedną kartę transmutacji i jedną kartę zaklęcia rozbrajającego. Pozostałe karty transmutacji umieszczamy w tym miejscu, a pozostałe karty zaklęcia rozbrajającego w tym miejscu. Gracze wybierają swoje pionki i kładą je na polu start. W pobliżu pola gry umieszczamy nasz czasomierz. Następnie ustalamy, na którym poziomie gramy. Jeśli gramy na poziomie trudnym, to kładziemy karty szarą stroną ku górze, a jeśli gramy na poziomie łatwym, to kładziemy karty fioletową stroną, czyli tą trudniejszą, ku górze. Ja będę grała na poziomie trudnym, więc karty kładę szarą stroną ku górze. I tak wygląda przygotowana do magicznej rozgrywki gra. Naszym celem w grze będzie odpowiadanie na pytania, które nas będą zbliżać do mety. Gracz, który jako pierwszy wejdzie na to pole, wygrywa grę i tym samym ją kończy. Na planszy mamy dwa pola zakazanego lasu. Jeśli któryś z graczy stanie na to pole, to będzie musiał odpowiedzieć na zadane pytanie. Jeśli nieprawidłowo na nie odpowie, to niestety traci w przyszłej rundzie kolejkę i nie będzie mógł odpowiadać na pytanie. Dopiero w kolejnej rundzie odwraca ponownie swój pionek i ma szansę odpowiadać na kolejne pytanie. Graczem rozpoczynającym jest zawsze najmłodszy z uczestników gry, natomiast graczem czytającym jest zawsze gracz, który siedzi po prawej stronie od gracza rozpoczynającego. Aktywny gracz po usłyszeniu pytania może zrezygnować z udzielenia na nie odpowiedzi na dwa sposoby. Albo krzyczy wtedy transmutacja, Albo krzyczy zaklęcie rozbrajające. Transmutacja przekazuje nasze pytanie osobie siedzącej po lewej stronie. Natomiast zaklęcie rozbrajające zmienia nasze pytanie na inne. Tylko że niestety na nowe pytanie już trzeba odpowiedzieć, nie można go ani przekazać, ani zmienić. Po udzieleniu poprawnej odpowiedzi gracz oczywiście przesuwa swój pionek o jedno pole do przodu i kolejka przechodzi na kolejną osobę. Natomiast jeśli gracz nie udzieli poprawnej odpowiedzi, to wtedy niestety nie przesuwa swojego pionka, a dodatkowo w kolejnej rundzie to on czyta pytanie. Załóżmy, że jestem graczem rozpoczynającym, a osoba siedząca po prawej stronie czyta mi pytanie. Pierwsze co robi, to bierze pierwszą kartę, odwraca ją. Oczywiście ma już przygotowany czasomierz i czyta mi pytanie. Po przeczytaniu pytania od razu bardzo dynamicznie obraca czasomierz. Wymień trzy zwierzęta, które występują jednocześnie w świecie Harry'ego i w świecie Mugoli. Ropuchy, sowy i szczury. Jak widzicie, udzieliłam poprawnej odpowiedzi na to pytanie, więc przesuwam swój pionek o jedno pole. I tak będzie przebiegać rozgrywka. Następnie kolejna osoba zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara będzie miała szansę odpowiadać na pytanie, a kolejna osoba będzie je czytać. I w taki sposób przebiega rozgrywka. Mamy tylko pięć sekund na odpowiedź, a te odpowiedzi są przeróżne. Czasami są krótsze, czasami są dłuższe, czasami są trudniejsze, a czasami łatwiejsze. Także tyle jeśli chodzi o rozgrywkę, a teraz wam powiem, czy w mojej opinii warto kupić tę grę i jak mi się w nią grało. Najważniejszym komponentem i sercem tej gry są oczywiście pytania, na które przyjdzie nam odpowiadać w trakcie rozgrywki. I te pytania, poza tym, że są podzielone na trudne i na łatwe, to ja bym jeszcze podzieliła na parę kategorii. Pierwszą kategorią są pytania, które ja nazwałam wybitnymi. Są to pytania, które są kreatywne, które są ciekawe i których ja się tutaj nie spodziewałam, przyznaję. Są one też trudne, nie wszystkie, ale niektóre z nich są trudne. Są to też pytania, które są dowodem na to, że nad tą grą pracowały osoby, które kochają to uniwersum i które je znają, i to mi się najbardziej w nich podoba, bo one pokazują, że ktoś sięgnął nie tylko po filmy, ale po książki także. Widać tutaj serducho, widać, że ktoś się znał, widać, że ktoś starał się wymyślić ciekawe pytania, a nie pytania, które będą generyczne, nudne i takie nieciekawe. Także te pytania bardzo mi się spodobały i uważam, że one są naprawdę dobre. Tak jak mówię, ja tutaj wzięłam tylko trochę z tych pytań, które mi się bardzo podobały, ale wierzcie mi, że takich pytań, które ja bym nazwała wybitnymi, jest znacznie więcej, przynajmniej według mnie. Kolejną kategorią są niestety pytania, które ja bym nazwała leniwymi. Niestety takie pytania także się tutaj znalazły. Są to pytania, które w mojej opinii są nudne, są generyczne i kompletnie bez sensu. Na przykład wymień trzy rzeczy, w których Ron był dobry. Bez sensu, można było wymyślić ciekawsze pytanie.
Albo trzy zaklęcia, które rzucił Ron. No to może nie wiem, trzy zaklęcia, które rzuciła McGonagall. No idąc tym tropem, no to można wymienić każdą postać ze świata Harry'ego i utworzyć właśnie takie pytanie. No to jest pytanie dla mnie bez sensu. Albo wymień trzy rzeczy ze świata Harry'ego, które przydałyby ci się w szkole. Może to nie jest głupie pytanie, ale dla mnie jest to nudne pytanie i nie rozumiem też tego, dlaczego ono znajduje się w pytaniach trudnych. Czy to by było dla was trudne pytanie? Wydaje mi się, że one powinno być właśnie w pytaniach łatwych, a nie trudnych. Albo wymień trzy rzeczy, w których dobra była Hermiona. Też bez sensu. Po co te pytania? Można było wymyślić coś ciekawszego. Albo trzy rzeczy, z których ucieszyłby się Hagrid, tak? Albo trzy zaklęcia, które rzucił Harry, które rzuciła Hermiona, które rzucił Ron, bo takie też są niestety. No to można by było też znowu wszystkie postacie tutaj dać. No to są pytania, które dla mnie są nudne, generyczne i bardzo leniwe. Albo trzech przyjaciół Rona wymienić, albo trzech wrogów Hermiony, albo moje ulubione pytanie, wymień trzy sytuacje, w których Harry był smutny. No równie dobrze można by było zamiast Harry'ego tutaj podłożyć Dumbledora, Snape'a, no nie wiem, profesor Trelawney, o tutaj ile tutaj można by było wymieniać sytuacji, w których ona była smutna. Albo na przykład Zgredka, tutaj też sporo można by było powymieniać. Albo kolejne moje ulubione pytanie, wymień trzy sytuacje, w których Harry kogoś okłamał. Mam wrażenie, że pytania, które teraz Wam czytam, nie tworzyła ta sama osoba, która tworzyła te pytania, czy te, które znajdują się w tej puli pytań. Tylko to była jakaś osoba, która, nie wiem, no może dopiero poznaje świat Harry'ego Pottera, nie mam pojęcia, ale te pytania są takie właśnie nudne, generyczne, albo trzy sytuacje, w których Harry był szczęśliwy, albo trzy sytuacje, w których Hermiona była szczęśliwa, w których szczęśliwy był Ron. No mówię, no... Albo w których szczęśliwa była Molly Weasley, no bo dlaczego by nie? I kolejne pytanie, wymień trzy sytuacje, w których Hermiona była smutna i zamiast Hermiony można tutaj podłożyć dowolną postać ze świata Harry'ego Pottera i nic się nie zmieni. Też nie rozumiem tego, dlaczego to pytanie zostało przydzielone do pytań trudnych. Dla mnie to jest pytanie łatwe, nie wiem jak dla was. Nie, nie rozumiem tego zupełnie. Także te pytania mi się nie podobały, nie było ich na szczęście zbyt wiele, ale no niestety trafiły się też i takie, które dla mnie były nudne, generyczne. Na szczęście pytań, które były ciekawsze, które mi się bardziej podobały, jak mówię, jest znacznie więcej niż w tym stosie, natomiast tutaj wybrałam te, które najbardziej mi się podobały, które mnie zaskoczyły. To już była moja ostatnia kategoria, natomiast temat kart jeszcze nie kończymy, dlatego że muszę Wam jeszcze o czymś powiedzieć. A tym czymś jest niestety pytanie, które się powtórzyło dwa razy. I chodzi tutaj o pytanie: wymień trzy przedmioty szkolne ze świata Mugoli, w których Harry byłby niezły. Niestety to pytanie się powtarza, dodatkowo ono raz jest zakwalifikowane jako pytanie trudne, a raz jako pytanie łatwe. Podsumowując temat pytań w tej grze, w mojej opinii są to dobrze zrobione pytania. Oczywiście nie wszystkie, znalazły się też i takie, których mogło tutaj nie być, które są generyczne, które są <laughs> nudne, które są nieciekawe. Na szczęście większość z nich jest dużo lepiej wymyślonych, są kreatywne, są ciekawe, są przede wszystkim też trudne, bo i taki zarzut znalazłam, jeśli chodzi o tą grę w internecie, że pytania tutaj są bardzo łatwe. Nie zgadzam się z tym. Oczywiście mamy też pytania, które są proste, ale jest tutaj bardzo wiele pytań, które są trudne, zwłaszcza że, zwłaszcza że zaliczymy pytanie tylko wtedy, kiedy podamy trzy odpowiedzi. A dodatkowo pamiętajcie, że mamy też ten nasz czasomierz, który jest głośny, który nam przeszkadza, który nie pozwala nam się skupić. Więc to też utrudnia naszą rozgrywkę. Więc ja się nie zgadzam z tym, że te pytania są proste i że nie ma tutaj ciekawych albo trudnych pytań. Totalnie się z tym nie zgadzam. Także taka jest moja opinia dotycząca tych pytań. Teraz przejdę do kolejnego komponentu tej gry. Kolejnym komponentem, który tutaj muszę pochwalić, jest sama plansza i to, jak ona została zrobiona i przystosowana do świata Harry'ego Pottera. Bardzo mi się podoba, że start to jest nasz ekspres do Hogwartu, a meta to Wielka Sala oraz to, że sam tor także został zmieniony na potrzeby tej gry. Nie wiem, czy wiecie, ale w klasycznych grach z serii pięć sekund tor zawsze ma wygląd piątki, a tutaj to zostało zmienione i ja się bardzo z tego powodu cieszę. Podoba mi się też to, że z tyłu mamy Hogwart, mamy mgłę. Poza tym druga strona także prezentuje się bardzo klimatycznie, bardzo ładnie. To wszystko do siebie bardzo pasuje i tworzy bardzo przyjemny klimat tej gry i ja to doceniam, ja to bardzo plusuję. A skoro już mowa o wykonaniu, to pozwólcie, że jeszcze wrócę do tematu kart i je także pochwalę za ich wykonanie, które bardzo mi się podoba. One są klimatyczne, mamy Hogwart, mamy mgłę. To wszystko do siebie pasuje wizualnie i prezentuje się bardzo, bardzo ładnie i też sprawia, że przyjemniej gra się w tą grę. Kolejnym komponentem, który tutaj mi się także podoba i który to został specjalnie zmieniony na potrzeby tej gry, są karty pozwalające na przeniesienie pytania na kolejną osobę oraz zmianę pytania. Bardzo mi się to podoba, że tutaj mamy zaklęcie rozbrajające, a tutaj mamy transmutację. Znowu te karty są ładnie i klimatycznie wykonane, więc to jest dla mnie jak najbardziej plus. Kolejnym elementem, który mi się podoba, są te dwie puste karty na nasze pytania. Fajnie, że twórcy o nas pamiętali i że mamy możliwość napisania swoich własnych pytań, co dla mnie oczywiście jest plusem. Pochwaliłam grę, to teraz czas na kolejne moje narzekania, niestety. I zacznę od wyglądu czasomierza. O ile plansza, karty, to wszystko jest bardzo ładne, klimatyczne, to ubolewam nad tym, że ten czasomierz nie został odpowiednio przygotowany, żeby był bardziej klimatyczny, żeby bardziej pasował do innych komponentów. Niestety on jest znowu klasyczny, a szkoda, bo wystarczyłoby, żeby te czerwone komponenty były fioletowe, a środek był szary i to już by lepiej wyglądało. Dodatkowo szkoda, że tutaj nie mamy herbu Hogwartu, tylko mamy oczywiście pięć sekund. Bardzo szkoda, ale na to jeszcze potrafię przymknąć oko. Nie wszystko da się zmienić, trudno.
Natomiast jest coś, co mnie bardzo rozczarowało w tej grze i nie rozumiem, dlaczego tak to zrobiono, a raczej nie zrobiono. A chodzi mi o to małe, niepozorne pudełko, które wydaje mi się, że jest w każdej edycji pięciu sekund, w każdej poza tą, którą dzisiaj Wam omawiam, niestety. To pudełko nie dość, że trzyma nasze karty na stole i dzięki temu wygodniej się gra w taką grę, to poza tym trzyma te karty także w pudełku i dzięki temu te karty nie latają po całym pudełku i się nie niszczą. Niestety w pięć sekund Harry Potter tego pudełka nie ma, a karty latają po tym pudełku. Mogą się niszczyć, obijają się o siebie, wiecie, robi się bałagan, dodatkowo mogą się pozaginać, pościerać, bez sensu. Samo pudełko jest bardzo ładnie wykonane, jest klimatyczne, no ale dlaczego nie ma tego pudełeczka? Ja wiem, że te karty są większe od tych klasycznych kart z pięciu sekund, ale można było po prostu zrobić większe pudełko do tych kart. Żaden problem. Dodatkowo, jeśli twórcy bali się, że to pudełko nie zmieści się później w karton, to można je było zrobić składane. Niestety tego pudełka nie mamy, no i trzeba sobie radzić bez niego. A do tego małego pudełka, no niestety wszystkie karty nam się nie zmieszczą, no ale można się starać i dać tyle kart, ile się zmieści. O ile oczywiście macie poprzednie edycje, albo macie chociaż jedną edycję pięciu sekund, bo to jest naprawdę wygodniejsze. No zobaczcie, kładziecie sobie karty, one Wam nie leżą, nie rozwalają się na stole, dzięki temu też mniej miejsca zajmują. Upychamy jak najwięcej kart i to jest wygodniejsze, jeśli chodzi o rozgrywkę, bo wyciągamy, nie podglądamy, nie wybieramy pytania. To jest jeden z większych minusów tej gry. W zasadzie to największy minus tej gry, jaki tutaj dostrzegam. Czas na podsumowanie i moją opinię dotyczącą gry pięć sekund Harry Potter. Od razu Wam powiem, że dla mnie ta gra nie jest skokiem na kasę, tylko faktycznie jest to gra stworzona od fanów, dla fanów Harry'ego Pottera. Ja to tutaj dostrzegam. Jest ona ładnie wykonana, jest klimatycznie wykonana. Może nie jest ona grą idealną, ale jej wady nie przeszkadzają mi w cieszeniu się z rozgrywki w nią. Bardzo mi się ona podoba i Wam też ją polecam, jeśli oczywiście jesteście fanami Harry'ego Pottera. Nie zgadzam się z opiniami, które czytałam w internecie, że ta gra jest łatwa. Nie, ta gra ma różne pytania. Niektóre są łatwe, owszem, ale spora część z nich jest pytaniami trudnymi, zwłaszcza że na odpowiedź macie tylko pięć sekund. A odpowiedź jest prawidłowa tylko wtedy, kiedy podacie trzy prawidłowe odpowiedzi na pytania. Jeśli podacie dwie, to niestety nie przechodzicie, nie przesuwacie swojego pionka. Także ja Wam z czystym sumieniem polecam pięć sekund Harry Potter, bo jest to gra według mnie dla fanów, od fanów i to tutaj czuć. Także to tyle, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się on spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!